Cześć, melduje się Kobikowski. Dzisiaj kolejne wideo z cyklu Gościnnie w moim studio. Mam ogromną przyjemność zaprezentować Wam dzieło konstruktora o pseudonimie Krell Modelomania. Kolega Krell publikował już zdjęcia tej i innych swoich prac na grupie facebookowej Kobimaniacy. Ale uznaliśmy, że dobrze byłoby rozprzestrzenić informacje o tej pięknej bestii również na YouTubie. A kolega sam nie ma już czasu się tym zajmować. I tu wchodzę ja. Mamy przed sobą niemiecki ciężki moździerz samobieżny kalibru sześćdziesiąt centymetrów. Karl-Gerät czterdzieści o nazwie własnej Eva. W studio jest też Legowski, który na pewno będzie miał coś do dodania.
Siemka.
Zapraszamy na oględziny. Zacznę od zwrócenia Waszej uwagi na coś, co mnie samego w ogóle od, od samego początku pozytywnie w ogóle rozwaliło. Zobaczcie sobie na tą, na tą świetną po prostu gablotkę szklaną na e, podstawie takiej z luster. No jest to coś, co, co mi się strasznie podoba i ja sam bardzo, bardzo chciałbym mieć e, miejsce i środki też do tego, żeby choćby te swoje e, najważniejsze modele, czyli takie na przykład jak prototypy Abramsów, haubice M czterdzieści cztery, czy Rosomaka i tak dalej, żeby chociaż te wystawić w takim czymś. Ja tam właśnie też na, chyba na forum Kobimaniacy kolega Krell też pokazywał, że tam ma o wiele więcej modeli właśnie w takich super gablotkach. No ja się domyślam, że to może być dosyć droga zabawa, ale naprawdę warto, bo w ten, w ten sposób model jest zabezpieczony na przykład przed jakimiś tam troszeczkę za bardzo e, takimi tutaj agresywnymi rączkami odwiedzających, tak, którzy mogliby tam coś e, po, e, tam poprzestawiać, e, czy z-, pozmieniać, poodłamywać jakieś części i tak dalej. Ale jeszcze ważniejsze, modele są zabezpieczone przed kurzem. Więc no, to jest wspaniała sprawa, ale teraz tak, na, na tutaj oczywiście na potrzeby tego wideo my sobie zdejmiemy to szkło i będziemy to e, oczywiście e, oglądać sobie z bliska, bez szkła. Na modelu umieściłem też jedną figurkę, żeby pokazać Wam mniej więcej taką y, skalę, w jakiej wykonano model, oraz tutaj skonstruowałem na szybko coś, co mogłoby przypominać pocisk do tego oto moździerza, ale tym jeszcze zajmiemy się za moment. Model ściągniemy sobie też oczywiście tutaj z tego, z tego lustra, z podstawy. Jest to unikatowa tutaj okazja, żeby pokazać Wam, jak wyglądam ja tutaj przeważnie. Jak to, jak to zrobić? Nie, nie da się chyba. Aha, da się. <laughs> Tak, tak to wygląda. Softboxy. Tutaj moja komóreczka w statywie. Tak to wygląda. Taki, taka wstawka humorystyczna. W ten sposób cały model wygląda tak, jak skonstruował go kolega Krell Modelomania.
Od razu muszę Wam powiedzieć, że no, prezentuje się wyśmienicie i, i tak, no wiecie, bardzo potężnie. I ja może tylko jeszcze dosłownie kilka słów na temat tych prawdziwych, tak, że tak powiem, pierwowzorów z czasów drugiej wojny światowej. Niemcy wyprodukowali kilka takich moździerzy. Były to najcięższe moździerze samobieżne, jakie, jakie wprowadzono do, do użytkowania. Zdaje się, że sześć egzemplarzy chyba powstało. sześć i prototyp. Odpowiednio one były też nazywane, pierwszy to chyba Adam i Eva, chociaż one później zostały też nazwy zmienione jakoś, żeby wszystkie były od nazw tych bogów nordyckich, tak? Jeżeli czegoś nie pokręciłem oczywiście. Słuchajcie, no były to bardzo ciężkie maszyny, które zostały, że tak powiem, opracowane z myślą o niszczeniu umocnień linii Maginota. Natomiast nie, nie zdążyły one, że tak powiem, na, do, że tak powiem, podboju Francji, ale później były używane między innymi do, podczas oblężenia Sewastopola chyba, no i na przykład też właśnie podczas no, niszczenia Powstania Warszawskiego. Są takie słynne zdjęcia, gdzie raz widać właśnie jeden z tych moździerzy stojący, stojący w jakimś parku na Woli i ostrzeliwujący Śródmieście. Z kolei są też zdjęcia, na których widać właśnie eksplozje, potężne eksplozje właśnie tych gigantycznych pocisków. Fachowo się też mówi, że to są granaty. Okej, więc teraz chyba sobie przejdziemy do... Oczywiście zachęcam Was do tego, żeby sobie przeczytać o tych prawdziwych moździerzach Karl-Gerät czterdzieści w internecie, gdzie jest dużo ciekawych informacji. Jeżeli chodzi o takie podstawowe sprawy, to, to wiadomo, mamy tutaj potężną, potężną lawetę na, na wielu kółkach. I teraz tak, przód. Podobno ta lufa była skierowana do tyłu, więc mogę założyć, że no przód, czyli stanowisko jakiegoś tam kierowcy, było gdzieś tutaj, no być, być może nawet to, to, ma, to miało być to stanowisko kierowcy tej, tej bestii. Natomiast, no właśnie, on podjeżdżał już na stanowisko bojowe, podjeżdżał na biegu wstecznym. W ogóle no to, to nie była jakaś tam żwawa maszyna, a, bo tam poruszała się <laughs> maksymalnie chyba dziesięć kilometrów na godzinę, czy dziesięć dwanaście, czyli tyle, co spokojnie biegnie mężczyzna, tak? Natomiast sam ten model już COBI, tak jak wykonał go kolega konstruktor, porusza się bardzo fajnie, bardzo, bardzo żwawo się porusza.
Tak, tutaj aż pod swoim ciężarem się tutaj troszkę opada, opada te, to główne tutaj działo. Słuchajcie, no tutaj kolega bardzo dużo detali uwzględnił. Zaraz sobie przez nie tutaj przejdziemy. Ja może tylko jeszcze powiem o takim coś. Tutaj zbudowałem tak na prędce coś, co mogłoby być, co mogłoby obrazować, jak gigantyczny był ten pocisk. W ogóle, no była taka broń, to była broń uznawana za bardzo nieporęczną. Tak, bardzo ciężko było ją przewozić, ponieważ tutaj na tych swoich gąsienicach, na podwoziu gąsienicowym, to mogła się tylko na, na nieduże odległości poruszać, a transportowanie na dalsze odległości było możliwe wyłącznie za pomocą kolei, tak? Czyli on tutaj miał gdzieś takie, chyba to mają być, te, te takie yy, ogromne, takie miał, miał solidne zaczepy, był podwieszany do takich odpowiednio, odpowiednich wagonów kolejowych, specjalnie zaprojektowanych i był w powietrzu tak transportowany na takich dwóch jakby wózkach y, ogromnych, y, normalnie z kołami kolejowymi, um, albo też w częściach, też coś takiego widziałem, tak? A oprócz tego, słuchajcie, do tego moździerza powinien być jeszcze jeden taki, taki wóz amunicyjny z dźwigiem, który właśnie na podwoziu Panzerkampfwagen cztery, jeżeli się nie mylę. I tutaj właśnie kolega Krell też wspomniał o tym, że chciałby zbudować ten, ten wóz, to byłby świetny dodatek. No i właśnie tutaj on, rozumiecie, dźwigiem, tutaj to musiało być opuszczone w ten, na prosto. Tutaj ten dosyłacz taki wielki się cofał, tu był kładziony pocisk i ten dosyłacz go ładował tam od tyłu do tego, do tego ogromnego działa. To musiało w ogóle bardzo, bardzo fajnie wyglądać, nie? Tak, o ile w ogóle można mówić o, o tak strasznej maszynie, tego typu określenia można używać. No ale dla nas tutaj, dla maniaków militariów jest to w jakiś sposób fascynujące, ale oczywiście powinniśmy mieć gdzieś tu z tyłu głowy, jak straszne są to, są to maszyny. I interesować się tym głównie ze względu na, na takie, wiecie, tradycje proobronne i tak dalej, i tak dalej. Dobra, więc teraz przejdziemy tutaj sobie dokładnie po całym modelu. Ja tylko może wspomnę, że tutaj kolega ma takie podejście do tego um, takie mniej purystyczne niż ja. To znaczy on widzę, przede wszystkim widzę się dobrze bawi i tworzy takie dzieło dla siebie, właśnie do gablotki, więc tutaj to nie musi być jakieś specjalnie solidne. W dodatku miesza systemy, ponieważ tutaj na przykład są elementy Lego, gdzieniegdzie, ale to, to ja mówię ok, zwłaszcza na przykład te tutaj, te ramiona robotów, droidów, świetnie wpinają się tutaj w te, w te z należytym takim, nie z, z odpowiednim właśnie oporem, nic to nie, nie się nie rozchyla za bardzo i tak dalej, więc bardzo fajnie się w te zaczepy Cobi wciskają te ramiona droidów. To jest rurka, ta taka elastyczna od Lego.
Bardzo fajnie wygląda ta, ta, ta poręcz, natomiast to musimy sobie powiedzieć jasno, że teraz możemy już zbudować coś takiego z, z Cobi też dosyć łatwo. Zobaczcie, mo- możemy sobie na przykład coś takiego zrobić. Teraz na przykład takie rozwiązanie, no bez tego dołu, to jest teraz w najnowszym Pancerze cztery właśnie jako ramię do mocowania karabinu maszynowego na wieży. Tu są trzy elementy proste. No oczywiście jest właśnie, jest nadal gigantyczny problem z tym, że czy nie wiem, czy mam jeszcze mówić o tym po raz kolejny. No niestety taka już jest, no już powoli wstydliwa dla, dla Cobi jest sprawa, że nadal nie uruchomiono tej sprzedaży części luzem. Bardzo, bardzo proszę o to, bo tak jak właśnie rozmawiam też na przykład, bo tutaj kolega Krell przyjechał do mnie, do studio z, tą, z tym swoją maszyną. Było bardzo miłe spotkanie, porozmawialiśmy sobie i chyba zgodziliśmy się, że właśnie to jest potężny problem. Zwróćcie uwagę, tu można bez problemu sobie na przykład zamówić części Lego w, w dużych ilościach, w, w, praktycznie pełne spektrum części. Tutaj właściwie tylko problemem są, jest cena niektórych elementów rzadziej spotykanych. Natomiast w Cobi nie da się, no tak, trzeba zbierać z modeli, trzeba rozbierać modele. Często dochodzi do tego, że rozgrzebujemy jakieś duże modele za kilkadziesiąt złotych po to, żeby wydobyć kilka części. Wtedy, wtedy no oczywiście zostają nam tam części ekstra, tak, ale koszt tych pojedynczych elementów, które potrzebowaliśmy, jest de facto monstrualny, co powoduje, że próg wejścia w takie, w takie budowanie zaawansowane konstrukcji własnych jest bardzo wysoki. Jest, powiedzmy sobie, porównywalny z Lego, tak? Czyli nie korzystamy z tego, że generalnie system Cobi jest, jest dużo tańszy. Dobra, ale to mam nadzieję, że już niedługo będzie po prostu yy, yy, zaczniemy zapominać o tym problemie, ponieważ Cobi się obudzi i wprowadzi yy, tą yy, sprzedaż elementów yy, luzem. Dobra, więc tak. Więc tutaj kolega, bo wspominałem o tym, że kolega używa, miesza systemy, to powiedzmy sobie ok, ma taki styl. Natomiast jedna rzecz, która, <clears throat> która dla mnie jest nie, nie do zaakceptowania, przynajmniej tak z mojego punktu widzenia, to jest um, fizyczna modyfikacja elementów poprzez na przykład cięcie i wiercenie i tego typu sprawy. Na przykład tutaj są, tu jest włócznia z obciętym grotem, tutaj na przykład jest wydrążony, wydrążony ten element jest i tam chyba też coś było zmodyfikowane.
Ja tego absolutnie nie popieram, nie pochwalam i gdybym, to nie jest żadna recenzja oczywiście z mojej strony tutaj, ale gdybym robił recenzję, to na pewno odjąłbym za to co najmniej minus dwa punkty. Na szczęście nie robię recenzji, tylko tutaj razem z wami się zachwycam i oglądam sobie ten, tą y, wspaniałą maszynę zbudowaną przez, y, przez kolegę Krella. Okej, więc tak, tutaj słuchajcie, zwróćmy. Podwozie jest takie dosyć, wiecie, takie trochę y, te, te, te kółka tam typu mamy K W dwa, tak, ale na wąskich gąsienicach. Uważam, że to bardzo się tutaj dobrze, dobrze spasowuje, wymiarowo. A, wymiarowo. Dobra, więc yy, miałem o tym wspomnieć. Z pomiarów wychodzi mi, że model jest bardzo bliziutko mojej ulubionej skali jeden do trzydziestu pięciu. No jest tak jeden do trzydziestu sześciu wychodzi mi, czyli bardzo, bardzo fajnie. Tutaj brawa dla kolegi, że tak, tak. Jestem ciekaw, czy też to było tak, że po prostu tak mu wyszło, czy planował. Nie wiem. <clears throat> Czyli tak, to jest teraz tył, tak? Czyli ja trochę nie znam tej konstrukcji, więc nie wiem, za co tutaj mogę chwycić. Chyba tutaj mogę chwycić. Zobaczcie, mamy sporo tutaj różnego rodzaju detali w postaci poręczy, chyba drabinek, <clears throat> albo jakichś tutaj kratek wentylacyjnych, narzędzia, <clears throat> oskard, klucz nastawny. Tutaj pełno jakichś, tu są właśnie te, te, te ucha takie do przewozu koleją w tych takich, w tych wózkach. Tu mamy taki jeden, jeden z pomostów już obniżonych. Tutaj mamy lampę. Z tej strony, zobaczcie, mamy tutaj takie dwie, generalnie mamy tutaj takie dwie galerie na tej całej tej lawecie z poręczami. To wygląda to świetnie, tak? Trzeba to powiedzieć jasno, że wygląda to świetnie, spasowuje się dobrze, natomiast to są elementy Lego, tak? O tym trzeba pamiętać. Tu może tego żołnierza już tutaj gdzieś go, nie wiem, może tutaj niech sobie stanie. Zobaczcie, tutaj mamy, zdaje się, <clears throat> przyrządy do, do zmieniania nastaw tego potężnego działa. To były, to były te pokrętła ręczne z odpowiednim pewnie przełożeniem, żeby dało się to obsługiwać właśnie ręcznie. Tam z tyłu, widzicie, tam pod tym, pod tym działem kolega jakby taką zębatkę właśnie zrobił, imitację tego, jakby to mogło tam wyglądać. Potężne, potężne to oczywiście działo, które miało być działem kalibru sześćdziesiąt centymetrów. Weźcie sobie, weźcie sobie miarę, młodsi tutaj zwłaszcza, którzy którym trudniej to wyobrazić. Weźcie sobie miarę, weźcie sobie, zobaczcie sześćdziesiąt centymetrów. I wyobraźcie sobie, że takiej średnicy był pocisk. Yy, więc tutaj jest wydrążone, tutaj jest trochę minus, ale ogólnie to jest niezłe, jak to tutaj zostało zbudowane. Podoba mi się. Szkoda, że no nie jest to systemowe, tak? Yy, tutaj widzimy zasygnalizowane potężne oporopowrotniki. Wyobraźcie sobie, jaki to musiał być odrzut tej lufy podczas strzału takim tutaj yy, potężnym pociskiem. Zakres ruchu tego jest potężny, yy, duży. Yy, zobaczcie, tak, tak, taki był tutaj pozycja, powiedzmy sobie, zerowa. A raczej ta broń nie służyła do, do strzelania na wprost. Yy, tutaj jedynie było, w tej pozycji było ładowanie od tyłu za pomocą tego tutaj dosyłacza. No i bardzo wysokie kąty. No chyba, nie wiem, tak to <laughs> autodestrukcja, tak? W tym, w tym położeniu, ale tutaj na przykład tam właśnie jakieś takie to słynne, takie poruszające zdjęcie, dramatyczne zdjęcie z, z Powstania Warszawskiego, to mniej więcej on był w, w, taki, w takim położeniu. Tu więcej pokręteł. Zobaczcie, co tu się dzieje. Tu właśnie też jakieś są takie różne tutaj urządzenia. Dobra, tutaj też sobie podniesiemy teraz. O, zobaczcie. Z tyłu detale. To też chyba, to też chyba miała być drabinka. Tylko ona jest bardzo delikatna, muszę uważać. To jest kanister, haki, poręcze jakieś, tutaj też są chyba zaczepy. I domyślam się teraz, że to, no to po prostu jest takie wysunięte stanowisko tutaj kierowcy. To jest wysunięte stanowisko kierowcy. Tutaj chyba też po zdemontowaniu tego dosyłacza, o widzicie, nie wiem za co tu mogę chwycić. Można było też coś otworzyć, ale tu ja może nie... Tak, tutaj widać też yy, silnik, ale ja nie wiem, czy to miał być, czy to na pewno miał być silnik tutaj. Z tej strony chyba jest bardzo, bardzo podobnie. E, tutaj zobaczcie, troszeczkę są inne chyba detale. Tam jest jeszcze jakaś poręcz taka i takie podpórki. Mm. Ale ogólnie to samo, tylko tu widzę nie ma tego węża. A właśnie, chciałem wam pokazać ten wąż. Chciałem wam pokazać tutaj ten wąż, bo nie wiem, czy na to zwróciłem uwagę. O, tu jest też taki wąż biegnący tutaj właśnie do tego układu wydechowego. I tu niestety właśnie jest też jeden element, jeden element jest ucięty. Ale słuchajcie, to teraz w tym momencie też faktycznie nie, nie wiem, gdzie jest przód, a gdzie tył tego urządzenia. No ale było napisane, że, że działo był, było zwrócone w tył, tak? Czyli przód miał być tu. No a może silnik jest z przodu. <laughs> Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Okej, Legowski, a ty co byś powiedział?
No ogólnie Pojazd jest naprawdę bardzo fajny.
Duży jest, nie?
No, naprawdę.
Tobie się pewnie strasznie podobają te, te legowe elementy, bo tutaj są elementy Lego, a ty jako ma-, maniak Lego.
<laughs> No teraz. Nie wiem, ale też no, nie podoba mi się jakoś to specjalnie, że, że kolega Krell tutaj pomieszał jednak Cobi z Lego. Szczególnie mi się nie podoba, że poucinał niektóre elementy. Tutaj cię popieram.
No tak, to jest tutaj y, minus dwa, gdybyśmy, gdybyśmy oceniali.
No.
Ale...
No, tak. Ale to nie. Tak, ogólnie bardzo dużo detali. Ten pojazd, jak już Kobikowski mówił, jest naprawdę bardzo realistycznie odwzorowany z prawdziwego.
No tak, bo co prawda nie, nie, nie widzieliśmy te, takich super dokładnych zdjęć, ale z tych zdjęć, które widzieliśmy, to naprawdę jest tak, że znawcy od razu wiedzą, tak? Patrzą na tą maszynę i od razu wiedzą, na, na co patrzą.
Tak. Yy, ogólnie no, model sprawia naprawdę niemałe, ale gigantyczne wrażenie. I ogólnie gdyby nie mówić o zabawie, to model by sprawiał naprawdę świetną funkcję na półeczce.
Jako taka no, ozdoba na, na, z, z najwyższej y, półki, o, tak byśmy powiedzieli.
Tak. <laughs> No.
No jeszcze w tej y, bajeranckiej szklanej gablocie, na które na razie my sobie nie możemy na takie gablotki pozwolić.
Tak. No raczej nie.
Ja już chyba tutaj za wiele do dodania nie mam. Model bardzo, bardzo mi się podoba. Oczywiście tutaj te, te zastrzeżenia, które już powiedziałem, pozostają, czyli ja na przykład budując za wszelką cenę bym chciał uniknąć jakiejkolwiek tam mechanicznych modyfikacji elementów. Są, no, jest przestrzeń do obejścia, no już prędzej na przykład zastosowałbym właśnie system Lego, niż bym coś tam modyfikował, ale w pełni rozumiem to, że ktoś może mieć do tego inne podejście i traktuje na przykład klocki plastikowe jako swego rodzaju tylko tworzywo, tak? Tam, gdzie są, jest systemowo, może coś rozwiązać, robi systemowo. Tam, gdzie uci- można uciąć, zwłaszcza jeżeli jest starszym użytkownikiem, no to ucina i, i, i koniec. I modelarze tak robią, tak? Że sobie sami modyfikują części bardzo często, więc tutaj zwłaszcza jeżeli on jest modelarzem też, kolega, to dla niego to jest po prostu naturalne, tak? Dobrze, więc ja bym tylko chciał na końcu powiedzieć, że ogólnie jeżeli chcecie więcej tego typu konstrukcji sobie pooglądać, to zapraszam Was na, na to forum Kobimaniacy i chyba też na jeszcze jakieś inne forum, zdaje się.
Cobi W W dwa jest takie forum też na, na Facebooku. Tam jest paru takich zapaleńców, którzy, co najmniej paru, którzy też swoje ciekawe konstrukcje prezentują. Więc tak, bardzo dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia już wkrótce.
Tak. No i ogólnie jeszcze możecie się niedługo spodziewać recenzji stu osiemdziesiąt pięć.
Tak, na, na kanale Legowskiego zrobimy taką, spróbujemy zrobić taką pierwszą y, wspólną y, recenzję, ale to wiecie, ja będę z kolei gościem kanału Legowskiego, zobaczymy, co z tego wyjdzie, nie zapeszajmy, bo jeszcze wiesz, jeszcze nam, co, w końcu nam ten, nic z tego nie wyjdzie i co?
Ym, moim. Tak, Kobikowski będzie moim gościem.
Dobra, trzymajcie się, cześć, cześć.
To cześć, pa.